Temat tego konkursu poświęcony Polkom działającym poza granicami Rzeczpospolitej jest niezwykle dziś ważny, ale też historycznie bardzo uzasadniony. To jest konkurs niezwykle ważny, dlatego że musimy tutaj podziękować wszystkim aktywnym osobom, które się włączyły do jego realizacji, wszystkim dziennikarkom, dziennikarzom, reporterkom, publicystom żyjącym poza granicami Rzeczpospolitej, którzy poświęcili swój czas, by utrwalać historię tych Polek, które w dużym stopniu w istocie przyczyniły się do tego, że myśl polska, tradycja polska, kultura polska trwa daleko poza granicami Polski. Mamy za sobą wspaniałą lekturę wraz z jury niezwykłych historii osobistych, opisanych z pewnego rodzaju i historii mówionej dzięki reportażom i spisanej Polek działających poza granicami Rzeczpospolitej.
Czujemy się zaszczycone, że tutaj jesteśmy i pracujemy w rozgłośniach regionalnych Polskiego Radia. I właśnie rozgłośnie regionalne mają szansę docierać do takich bohaterów, jakich przedstawiamy w naszych historiach.
Stany Zjednoczone nie są w 100% moją ojczyzną, to język polski jest moją ojczyzną i on wędruje ze mną wszędzie.